Witam serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w lesie na grzybkach. Pierwszy wypad. Zobaczymy, czy coś w ogóle będzie. Na razie przeszliśmy kawałek, ja z moją partnerką, ale nic. Jak coś znajdziemy, odezwiemy się. O, witam ponownie. No, chodzimy już ponad półtorej godziny. Ach, marny skutek. Nie ma grzybów jeszcze. Nie ma za bardzo grzybów. Parę podgrzybków, jeden prawdziwek. Hmm, zobaczymy co dalej. Jeszcze kawałeczek do obejścia mamy, a później do auta. O, tu właśnie moja partnerka zerwała takie podgrzybki. Chyba miejsce z podgrzybkami. No, widać, że zaczynają się grzybki. O, i podgrzybek. I następny, następny, następny. Tu świeżutkie, tam świeżutkie. Zaczynają się grzyby. Właśnie wyszliśmy z lasu i idziemy do auta. Tu z przodu idzie moja partnerka z pieskiem. Będziemy przy aucie, zobaczymy w koszyku, zrobimy podsumowanie. Czas na podsumowanie zbierania grzybków.
Nie pokazuj mnie bardzo.
W koszyku jest nie więcej trzy kilo podgrzybków samych
Myślę.
i jeden skromny pra- resztka prawdziwka. Ogólnie jak na pierwszy raz to bardzo dobrze. Grzyby się pewnie zaczynają. Za dwa dni trzeba ruszyć jeszcze raz. Zobaczymy przy aucie samym jeszcze, ale tu same chaszcze. Grzybki bardzo ładnie pachną. I mam nadzieję, że zupa grzybowa będzie smaczna. Mm. O, a tam się ubiera, przebiera moja partnerka.